Ej, no powiem wam, że jest wysoko. Jest po królewsku, jest tak grubo, że nie mam pytań i nie. Nie, to nie jest moja batelka, którą wam zaraz pokażę, bo nie grałem ostatnio poza odcinkami, ale pokażę wam battle widza. Pokażę wam batelkę widza, co zrobił na moim kodzie, to naprawdę w pale się nie mieści. Zobaczcie, co mi napisał. Na twoim kodzie 100k plus. Gadam, kurwa? Niemożliwe pewnie, nie? Zobaczcie tą battle. Zobaczcie tą batelkę. No powiem wam, jestem w szoku. Jestem w szoku i ja myślę, że tutaj sobie przyspieszymy. Zobaczcie, na sam początek skrzynię 4% Crimson i najlepsze jest to, że mój widz z pierwszej skrzyni trafił od razu Classic Knife'a, a jest to underdog na 3 osoby. I ja mówię, nie, no w sumie ta batelka chyba nie jest wygrana, nie? Po prostu tutaj się uzbierało chyba tyle tych noży, tyle tego wszystkiego. No i zobaczcie, ja to przewinę, żeby pojawiła się taka jedna fajna skrzyneczka, która naprawdę zaskoczyła. Mega zaskoczyła i jestem sam w szoku, że aż tak dupło potężnie. No zobaczcie, tutaj z tych skrzyneczek same 4% Crimson Weby za stówkę. No są Gut Knife Blue Steel, są już dwa klasiki, mamy Kałacha Neon Ridera, jest jeszcze AWP Hyperbestia. No jak sami widzicie, mój widz ma najwięcej siana, ale jest tutaj skrzynia 1% Dragon Lore. 1% Dragon Lore za 7 stówek. Przyspieszamy jeszcze tą, bo nic nie wpadło. Skrzynia 1% Dragon Lore, zobaczcie, czym ona przyjebała dla mojego widza. Czym ona jebła dla mojego widza, to ja nie mam pytań. AWP Dragon Lore Well Worn i AWP Dragon Lore Field Tested ze skrzyni 1% Dragon Lore. Mój widz zrobił to na kodziku. Gratulacje. Gratulacje, wariacie. Powiem Ci tak, jak to oglądasz, napisz w komentarzu, co udało Ci się wziąć za te dwie AWP-ki, jaki setup zrobiłeś, bo szczerze jestem naprawdę ciekawy. No i oczywiście dziękuję Ci za grę na moim kodzie. Naprawdę mega doceniam, dziękuję. Jakby ktoś chciał zagrać na moim kodzie, klika ten zielony plusik, wpisuje kod vaxes, otrzymuje darmowe 2 zł i plus 10% wpłaty. Jednak pamiętajcie, że strona jest tylko dla osób pełnoletnich. Musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać. Dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. Mój widz miał mega farta, a przykładowo możesz otworzyć sobie skrzyneczkę, powiedzmy takiego lootbaga na Jesterku i zobacz, co dostaniesz. No dobra, ja dostałem teraz kałaszka Monster. Kałaszek Monster to jest dobry drop, ale otwórzmy jeszcze jednego lootbaga. Okej, mamy emeczkę fosfor i to jest zajebisty drop również, no ale do 3 razy sztuka, zobaczcie, że teraz będzie padaka. Jest to AWP Duality, jest to raz, dwa, trzy, cztery, piąty najgorszy przedmiot. No i po prostu nie zachęcam Cię do wpłaty, bo możesz właśnie trafić takie skiny i nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. Dodatkowo możesz skończyć bez skinów, więc z rozwagą, ale jeśli udałoby Ci się coś zrobić na moim kodzie, ewentualnie byś przegrał, ale byłaby jakaś potężna batelka, nawet nie potężna, ale możesz pochwalić się wygraną i przegraną na moim Instagramie, linka masz w opisie, ale ja Wam powiem, że kuźwa dwa fajne skiny zrobiłem, ty i fajnego kałacha, i fajną emeczkę. Myślę, że to możemy sobie na razie zostawić i spróbujemy czegoś. Ja myślę, że walniemy sobie underdoga na 3 osoby.
I zrobimy chyba coś takiego jak mój widz, tylko ja zrobię to trochę inaczej. Damy sobie tak, 4 skrzynie 4% Crimson, 4 skrzynie 4% Slaughter i damy po jednej 2 i 3% Dragon Lore. I robię takiego underdoga. No i zobaczmy, nie ma już skrzyni 1% Dragon Lore, ale jest 2 i 3%, więc tutaj mamy o wiele no większe szanse, żeby taką Dragon Lore'kę przytulić. I zobaczmy, no może przy farce jak mój widz, bo jak widzieliście, da się naprawdę konkretnie polecieć, ale zaczynamy średnio, bo trafiam Kałacha Neon Ridera ze skrzyni 4% Crimson. No dobrze, że Emily trafiła Gut Knife'a Blue Steel, jednak fajnie jakby Rosso nam trafił Klasika. Okej, ja trafiam Classic Knife'a. Classic Knife'a Minimal Weara. No zobaczmy. Może wlecą dwie M9. Tutaj dla Emily i dla Rosso. No z pierwszej niestety nic. Mamy jeszcze 3 skrzynie z M9 Slaughter. Jedna by musiała wlecieć. No jakby dla Rosso wleciała, to już by było dobrze, bo wtedy tylko Dragon Lorka na środek i to by się naprawdę ładnie ułożyło. Ale nie zapowiada się. Nie zapowiada się. Zobaczmy, ostatnia skrzynia. Nie dało M9 i wątpię, że da dwie Dragon Lory, ewentualnie Dragon Lore i Karambita, no ale zobaczmy. Bo widzowi udało się tak ustrzelić, no i mamy ostatnią szansę, żeby tutaj wjechały dwa skiny dla nich. No ale nie wiesz, no pamiętajcie, nie zawsze da radę trafić te najlepsze przedmioty. Ja tego underka przegrywam i szczerze ten underek mi się no nie opłacał. Ale zróbmy jeszcze może sharda. Ja spróbuję się podzielić i na sam początek damy jedną skrzynię USP i Glock. Damy sobie Steampunka, licząc na Emeczkę Night. Damy dwa razy Dreamset Nightmara i dwa razy Riptide'a, licząc na jakiegoś motylka. Damy jednego All-Star Case'a, wszystko jak widzicie daję na Jesterze, ale damy sobie też może raz, dwa Beast Case'y na buście, damy jednego Bravo Case'a na Jesterze, damy dwa razy 4% Slaughter, damy dwie skrzynie 3% Dragon Lore, no i robię takiego szerdzika, no tutaj z chęcią się podzielę, zobaczymy, czy coś fajnego wleci, liczę też w sumie na te zwyklaki, fajnie jakby dały po prostu dwie kosy, nie mówię tutaj o jakimś dojebanym motylku Emeraldzie, ale fajnie jakby coś wpadło. No nie zaczynamy Glockiem Fade'em, więc słaby podział się zapowiada, ale może Steampunk? O kuźwa, mamy dwa augi, mamy AWP Atheris, więc bez emeczki Night, no i podział niestety, ale no nie zapowiada się dobrze. Procentówy by musiały jebnąć na samym końcu. Okej, dwie pierwsze zwyklaki na Jesterze nie dają nic. Riptide też niestety nic. Zobaczmy, czy drugi już coś da. Myślałem, że będzie więcej noży, ale nie ma ani jednego. Chujnia, tyle powiem. Zobaczmy All-Star Case'a. Może Titan? SK Gaming i Liquid Hall. Okej, średnio. Beast Case na booście. Glock Gamma Doppler. No jak na boosta, no to nie ma źle jednak z podziału. No to jest szerdzik za dychę, nie? No tutaj na razie nic nie ma, ale jeszcze są procentówe i jest Bravo Case na Jesterze. Aha.
Brawo case na Jesterze, mając taką małą ilość skinów, nie wypluwa kosy, tylko dwie nowe i P2000 piana morska. Ale jest jedna M9, no chociaż tyle i zobaczmy, może Dragon Lora? Ja pitole przeleciała i zobaczmy, no jeszcze jedna 3%, musiałaby wjechać, żeby się podzielić. Nie, nie ma Dragon Lorki i z podziału wyszła tutaj lipa. Jeszcze ja dostałem te naprawdę okropne skiny, to już wolałbym takiego bajonecika, ja tutaj mam P2000, mam Liquid Holo Atlanta, no nie no, wyszła lipa. Otworzę sobie jedną skrzynię normalnie i myślę, czy nie otworzyć sobie tutaj Knife Case'ika, ale otwórzmy jeszcze USP i Glock Case'a, może akurat na farcie trafię Glocka Fade'a na Jesterku, no nie, mamy USP Flashback i jest to czwarty najgorszy możliwy przedmiot do trafienia z tej skrzyni, więc wyszła trochę lipa, ale dobra, spróbujemy. Spróbujemy pierw otworzyć tą skrzynię Knife Case na buście. Okej, i mamy naprawdę zajebisty drop. Jest to piąty najlepszy przedmiot do trafienia, czyli Karambit Crimson. Jest jeszcze do trafienia Minimal Wear, ale mamy Field Tested. Otwórzmy jeszcze jedną. Okej, no tutaj już gorzej, bo mamy Huntsmana, Knife'a Forest Depad, ale otworzę teraz tą skrzynię na Jesterze. No i zobaczmy, liczymy tylko i wyłącznie na M9, ewentualnie Motylek Fade. No i mam nadzieję, że wjedzie M9 Black Pearl. Zobaczmy, co będzie. No już mogło dać M9 Tiger Tooth, mamy Kukri Case Hardened E, to nie jest jakiś mega dobry drop. No nie zadowala mnie, tyle powiem, ale mamy karambicika. Jakie skiny tutaj w sumie są? Zrobię jeszcze jednego Undera. Ja myślę, że zrobię jeszcze jednego Undera, tylko teraz dam inne skrzynie. Damy jednego Steampunka, licząc na emeczkę Night, to na pewno. Ale dałbym jeszcze Winter Case'a, dałbym Cursed Case'a, bo mamy tutaj M9 do trafienia. A dajmy tego Cyber Case'ika, może wjedzie Talon, damy sobie dwa razy Beast Case'a na buście, damy jednego Lunara na buście, Vaporwave'ika, ale Vaporwave'a wrzucę też jeszcze na Jesterze, damy Radiationa na buście, dajmy skrzynię 2% i damy jeszcze Knife Case'a, robię takiego underdoga za 14 i powiem tyle, jeśli ten underek tutaj wleci na moje konto, rozdaję wam kosę. Rozdaję wam kosę i to będzie kolejna kosa dla was, ale muszę tego underka zgarnąć, więc zobaczmy, czy tutaj czymś jebnie. Zaczynamy. No nie najgorzej, ale nie ma emeczki Night. Zobaczmy Frostbite'a. Oj, nie ma M9, nie ma glovesów i tutaj wyszła lipa, trafiam niestety emeczkę fabrycznie nową. Ale z Cursed Case'a wjeżdżają dwa bajonety Doppler Face 1. Cyber Case'ik nie dał Talona, Knife'a, Marble Fade'a. Zobaczmy, jak skrzynie na buście na razie. Dobry układ. Tyle powiem, że dobrze się ułożyło. Jednak no mamy jeszcze tutaj dwie skrzynie na Jesterze. Mamy skrzynię 2% Dragon Lore, która może zmienić wynik tej batli. No ale na razie jest dobrze, tyle powiem. Lunar Case'ik na buście. Ej, przywalił nieźle. Ty, skrzynia za 300 dała AWP Wildfire i emeczkę Golden Coil. Vaporwave'ik na buście dał emeczkę Printstream i zobaczmy teraz Jester. Ważna skrzynia.
No dobra, Radiation na buście. No, trochę podganiam i samu. No zobaczmy, 2% Dragon Lora. Nie ma nic, no i Knife Case na Jesterze. Mam nadzieję, że ten Knife Case tego teraz nie spierdzieli. Dobra, mamy. Mamy takiego underka, no i tak jak mówiłem, rozdaję wam koskę. Rozdaję wam kosę. Fajny underek wleciał. Ja myślę, że tak. Flip Knife'a zostawiam, Vice'y zostawiam. Emeczkę Fate nie, ale tego Print Streama możemy zostawić. Te dwa bajonety również. I powiem wam, że chyba tyle. Tak myślę, czy wam tej nawajki nie rozdać, ale myślę, że w tej cenie dałoby radę znaleźć lepszą kosę. Dobra, to sprzedajemy. Jakiś ekwipunek już tutaj mamy. No i otwieram knife case'a. Otwieramy sobie tutaj knife case'ika, albo nawet możemy, wiecie co? Na początek zrobić tak, że otworzymy 3 fracture case'y na Jesterze. Otworzymy ich 9. Otworzymy ich 9. Pierwsze 3 niestety, ale nic. Zobaczmy drugie 3. O kuźwa, mamy petkę Negewa i mamy shotguna, no i dobra, do 9, tak jak powiedziałem. Okej, no nie ma kosy, chciałem wam rozdać kosę z tego. A spróbujmy jeszcze może Danger Zone'a kliknąć sobie tak dwa razy na Jesterku. Nie, no dobra, nie ma kosy, otwieramy knife case'a. Otwieramy knife case'a, bo jednak jest to bez sensu. Zobaczmy, co ze skrzyni knife case. Mamy Nawajen Knife Boreal Forest. No nie jest to jakiś mega drop. Zobaczmy druga skrzynia knife case. No mamy Shadow Daggersy, Forest DDPAT. I otworzymy do 3 razy sztuka, zobaczymy, co z tego będzie. I mamy Huntsman. I mamy Huntsmana. A jak tak sobie myślę, a chyba ten Huntsman, wiecie co, no leci dzisiaj dla was Huntsmanik. Huntsman Knife Forest DDPAT w StatTraku Well War. Myślę, że spoko kostka, wymienicie sobie. Może ktoś sobie wymieni, a może ktoś sobie zostawi. Co zrobicie z tym, to jest wasza sprawa. Ale ten Huntsman jest dzisiaj do zgarnięcia, no 650 ziko, więc trzeba będzie się tutaj jakoś wysilić i po pierwsze, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj umawiamy się, że 3 łapeczki to będzie złotóweczka i 2 grosze. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo, musisz mieć suba u mnie na kanale, żeby wygrać u mnie skin. Pamiętaj o tym, bo przykładowo, jeśli wybiorę Twój komentarz, wejdę na Twój kanał, zobaczę, że nie masz subskrypcji, no to biorę inny komentarz i biorę osobę, która tego suba zostawiła i go ma. Nie będę do Ciebie pisał, stary, musisz zasubować i dopiero Ci wyślę, tylko od razu tak naprawdę jesteś skreślony. No i niestety, ale kosy nie dostaniesz, jak nie masz suba, więc zostaw suba. No zobacz, ale zobacz jeszcze ostatnich zwycięzców, którzy skiny otrzymali i suba zostawili. No myślę, że warto. Warto tego suba zostawić. No i dzisiaj w komentarzu... Kurczę, wiecie co? Dzisiaj w komentarzu musielibyście się w jakikolwiek sposób wysilić. Ostatnio lajkowaliście mojego Instagrama i zostawialiście mi followy, więc myślę, że to odpuszczę. Batelki robiliście i tak myślę. Tak myślę, co byście mogli zrobić, żeby się troszeczkę wysilić i jednak, żeby ta kosa dla Was, no, była powiedzmy wyzwaniem w komentarzu.
I muszę to przemyśleć. Muszę to przemyśleć, robiąc batelkę. Zrobimy sobie standardzika. A ja sobie rozkminię, co byście mogli zrobić. Co byście mogli zrobić, żeby wygrać tak dowaloną kosę? Za darmo. Za darmo, za komentarz. No co byście mogli zrobić w komentarzu? Tak myślę. Żeby wiecie, żeby się wysilić. Kurczę, żeby się wysilić. Kurde, nawet dla mnie jest to zagwozdka, bo powiem wam, że robiliście batelki, a żeby robić batelki, trzeba się trochę wysilić, chociaż niektórzy lecieli na łatwiznę i kopiowali bitwę, ale takie osoby nie wygrywają, pamiętajcie. Damy sobie jeszcze Weporwewika i damy Knife Case'a, robię taką batelkę za 11, zrobimy takiego standardzika. Jednak zanim rozpocznę tą batelkę, to muszę przekminić. Muszę przekminić, co możecie zrobić w komentarzu, żeby się wysilić. Dobra, mamy tą batelkę, a ja już przekminiłem generalnie, co musicie napisać w komentarzu. No i słuchajcie, liczmy, że spotykacie znajomego i on się was pyta, co najbardziej wspominacie fajnego z CS-a, z CS:GO, z CS-a 2. No i po prostu w dwóch, trzech zdaniach opisujecie, z czym wam najbardziej kojarzy się CS i co najbardziej z niego wspominacie. Powiedzmy, nie wiem, jakiegoś dobrego klacza, może trafiłeś kosę, może byłeś na jakimś lanie ze znajomymi, może byłeś na jakimś wydarzeniu związanym z CS-em, które dobrze wspominasz, przykładowo IM. Nie wiem, może pamiętasz jakąś śmieszną akcję na jakimś serwerze społecznościowym z CSGO. Po prostu co Ci się kojarzy i co dobrze wspominasz związanego z CS-em. No ja Wam powiem, że dobrze wspominam na pewno lana w Nysie. Jak byłem właśnie, kurczę, takim randomem powiedzmy, bo znajomy akurat mi napisał, że ty jedziesz z nami, bo wykluczył nam się jeden gracz i gadam, że dobra, mówię, wjeżdżam na lana. No i pojechałem w sumie do szkoły, tam do Nysy właśnie i tam graliśmy. Szybko, szybkie dwa mecze w dupę i koniec. Ale to mi się bardzo dobrze kojarzy i wspomina właśnie z CS-em. Przykładowo IM, byłem chyba z 4 razy na IM, więc to mi się też dobrze kojarzy. Jednak te pierwsze IM-y, gdzie były Virtusi, no to tam było wtedy najlepiej, bo publika była taka dowalona, że naprawdę hit. Co jeszcze w sumie takiego fajnego? No jak trafiłem kosę, jak mieliśmy kiedyś przykładowo team ze znajomymi, Oczko i Kacper, pozdro wariaty, zrobiliśmy sobie trzyosobowy team, zawsze braliśmy dwóch randomów, ale w trzech zawsze trenowaliśmy jakieś taktyki na cashu. No i kurde, tam nawet dobrze szło, wam powiem, w trzech. To akurat dobrze wspominam, dajcie znaka, co wy wspominacie, a ja robię ostatnią bitwę w tym odcinku. Za 11, ale liczę na M9 Black Pearl, ewentualnie Motylka Fade'a, no i zobaczmy, co z tego wyniknie. Leci standardzik na 3 osoby, no i mam nadzieję, że ten standardzik tutaj od razu z początku zapierdzieli Glockiem Fade'em. Zobaczmy. Pierwsza skrzynia. No mamy Glocka Wok. Nie jest to Glock Fade, mamy Glocka Wok, ale może Emeczka Night? A Stiletto Najwrastkut. Nie najgorzej, nie jest to Emeczka Night, jednak wychodzimy tym Stiletto na prowadzenie. Dreams and Nightmare, no koski nie rzucił. Zobaczmy drugi Dreams and Nightmare.
Oj, też bez kosy. No jeszcze szansa w Riptide. Jestem ciekawy, czy wypadnie chociaż jedna. No jest dla Alexa. O kurwa, motylek Autotronic. Fabrycznie nowy. No i może być cienko. Może być cienko, powiem wam, że albo motylek Fade, albo M9 Black Pearl, albo będzie lipa. O ja pierdzielę, tutaj się ładuje Anderek. Proszę jebnij M9 Black Pearl, proszę. Ja pierdolę, nie no, tutaj Anderek się załadował. Taki dowalony Anderek, ty. Za 11 Anderek, który dał dwa Gloki Fade'y, motylka Autotronic, no nic, tylko wysyłamy faka. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić te najlepsze przedmioty, a my kończymy ten odcinek, otwierając trzy skrzynie Dreams and Nightmare na Jesterze. Jest jakaś kosa. Jest jakaś kosa, może motylek Emerald. A, Bowie Knife Gamma Doppler. Face trójka, ej, nie najgorzej, no nie najgorzej, bo jest to Bowie, ale... Dwie kosy! Dwie kosy! Dwa motylki! Dwa motylki, proszę! Dwa motylki! Motylek Emerald tam przeleciał. Nad tymi Shadow Daggersami był motylek Emerald. Nad tymi Shadow Daggersami był motylek Emerald. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić te najlepsze przedmioty i teraz się normalnie wkurzyłem. Dwie kosy, ani jeden motylek. Huntsman jest wasz dzisiaj, a to by było na tyle. Jakiś ekwipunek jest. Na razie.